Kolejna gwiazda Openera. Do imponującej obsady festiwalu dołączył jeszcze jeden świetny artysta. Na Beat Stage wystąpi brytyjski producent i D J Jamie X X, znany przede wszystkim z grupy The X X oraz kooperacji z legendarnym wokalistą Gilem Scottem Heronem. Pearl Jam i R E M razem. Doskonała wiadomość dla fanów rocka. Na jednej płycie spotkają się muzycy słynnych formacji Peter Buck z R E M oraz gitarzysta Pearl Jam Mike McCready. Artyści połączyli siły z rockowym perkusistą Barrettem Martinem, a efektem ich współpracy będzie krążek zatytułowany Underworld. Album ma trafić do sprzedaży piątego sierpnia. Większość psów chrapie jednak, jest wśród nich kilka ras, których chrapanie jest naprawdę głośne. Jedną z nich jest na przykład bulldog, a ten, którego zobaczycie za chwilę, chrapie dziwnie, nawet jak na psa. Jeśli psy śnią tak jak my, a tak podobno jest, to temu śniło się coś naprawdę dziwnego. Powrót Psy. Po wielu miesiącach zapowiedzi południowo-koreański raper opublikował teledysk do kawałka Hangover. W klipie gościnnie pojawia się Snoop Dogg i jak na razie wideo zdobywa popularność w błyskawicznym tempie. Autor Gangnam Style znowu idzie na rekord. Teledysk zaledwie w trzy dni od premiery miał na swoim liczniku prawie czterdzieści milionów wyświetleń.
Wake up in the morning, do the same shit.
Hangover. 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 Hangover.
James Arthur o talent show. Dziś James Arthur jest niekwestionowaną gwiazdą, lecz jego muzyczna droga zaczęła się od programu X Factor. Postanowiliśmy więc zapytać go, czy poleca młodym artystom udział w talent show. Oto co nam powiedział.
Um, I would definitely encourage anyone who uh, who's an aspiring musician, singer, songwriter, to do to do a casting show for sure. There's not really any other way to break into the music industry if you don't have any money. And a lot of these kids that have real talent don't have any money, you know. Um, I had no money, and the only way I was gonna, you know, get a big major record deal was, um, was a platform like the X Factor. So I would definitely encourage kids to do it, a million percent.
Kotów w ESKA T V News nigdy za dużo, a teraz będą koty synchroniczne. Do wykonania tej sztuczki wystarczą dwa koty, coś, co przykuje ich uwagę i oczywiście dobry muzyczny podkład. Wyglądają, jakby były zdalnie sterowane i chyba w sumie są. Cleo na szczycie. Sukces utworu My Słowianie, świetny występ na Eurowizji, a także zbliżająca się płyta sprawiły, że Cleo awansowała na najpopularniejszą wokalistkę w Polsce. Przynajmniej według lajków na Facebooku. Podopieczna Donatana zdeklasowała inne polskie piosenkarki i ma już na swoim koncie ponad osiemset tysięcy polubień. Dla porównania druga w kolejności Sylwia Grzeszczak ma ich tylko trzysta tysięcy mniej. Powrót Cheryl Cole, brytyjska gwiazda, opublikowała w sieci nowy teledysk, który promuje jej nadchodzącą płytę. Klip powstał do singla Crazy Stupid Love, a gościnnie pojawia się w nim raper Tinie Tempah. Czwarty krążek Cheryl Cole ma trafić do sprzedaży w listopadzie, a dokładna data oraz tytuł mają zostać ujawnione wkrótce. Każdy perkusista ma doskonałą podzielność uwagi. Kilka dni temu bębniarz grupy Weezer popisał się całkiem niezłym trikiem. W środku utworu ktoś z publiczności postanowił rzucić mu frisbee, a on ani na chwilę nie stracił rytmu.
Stars, they're all so beautiful and clean. When the housemates scrub the floors, they get the space.
Like that. I wanna be just like a king. When the housemates scrub the floors, they get the space.
Może utwór nie był zbyt wymagający, ale i tak tym razem to perkusista zgarnął największe brawa. Pierwszy milion ESKA T V. Facebookowy profil naszej stacji doczekał się miliona fanów, a liczba waszych lajków cały czas rośnie. Nie pozostaje nam więc nic innego, jak serdecznie wam podziękować i obiecać, że będzie jeszcze lepiej. Cały czas na naszym Facebooku czekają na was muzyczne newsy, informacje dotyczące naszych programów i oczywiście specjalne konkursy dla naszych najwierniejszych fanów. Raceism we Wrocławiu. Już dwudziestego ósmego czerwca na wrocławskim Stadionie Miejskim rusza wielka dwudniowa impreza motoryzacyjna, czyli piąta edycja międzynarodowego cyklu Raceism dwa tysiące czternaście. Na fanów motoryzacji, a przede wszystkim modyfikowania samochodów czekać będzie aż trzysta pojazdów z dwunastu krajów. Oprócz konkursu na najlepsze z nich organizatorzy przygotowali też mnóstwo innych atrakcji. Na gości czekać będą pokazy driftu zdalnie sterowanymi autami, pokazy breakdance, skoki na bungee i oczywiście koncerty gwiazd. Na scenie wystąpią między innymi Waldemar Kasta i gwiazdy amerykańskiego rapu zespół Lick Nuts. ESKA T V ma dla Was zaproszenia na tą imprezę, a konkurs i szczegółów szukajcie na naszym facebookowym profilu. Remi Gillard znany jest nie tylko jako komik, ale również jako całkiem niezły piłkarz. Swoimi umiejętnościami postanowił popisać się ostatnio w specjalnym filmie, który przygotował z okazji Mistrzostw Świata w Brazylii. Oto zaledwie jego mały fragment. Szkoda tylko, że nie ma w tym filmie polskiej koszulki. Polskie wokalistki na jednej płycie. Już siedemnastego czerwca ukaże się pierwszy solowy album Tomasza Luberta. Krążek składać się będzie z duetów z najpopularniejszymi polskimi artystkami, a na trackliście znajdzie się także niepublikowany wcześniej kawałek zespołu Virgin, w którym gościnnie zaśpiewała Doda, czyli była wokalistka grupy. Poza tym na płycie usłyszymy plejadę polskich piosenkarek Hani, Ewę Farną oraz rockową Anię Ortodox.
Gwiazda w Romantic dla ESKA T V News. ESKA T V News prezentuje Wam specjalny wywiad, jakiego wyłącznie dla ESKA T V udzielił James Arthur. Z tej części rozmowy dowiecie się o jego najbliższych planach i inspiracjach dla kolejnych piosenek.
I'm gonna make another album. Um, I am gonna t-, uh, do some festivals over the summer. Um, yeah, but it's really just about writing again and, and doing, you know, doing the second album. Uh, I think that's gonna take up a lot of my thoughts and, uh, inspiration. I, I get my inspiration from life, you know, I get it from, um, people, uh, f-, you know, just everyday experiences. I feel like as human beings, we learn all the time, you know, we, and if you're on the lookout for things that inspire you, uh, then they, they usually come, you know, they, they start flowing in and ideas start to develop and manifest, and that's where great songs come from.
Drodzy widzowie ESKA T V, przyszedł dla mnie czas pożegnania. Chciałem serdecznie podziękować za osiemnaście lat pracy dla Eski, w tym sześciu ostatnich poświęconym na stworzenie Eski T V. Dziękuję za waszą codzienną, milionową obecność przed telewizorami i na naszym facebookowym fanpage'u. Dziękuję również wszystkim tym, z którymi miałem ten niezwykły przywilej pracować. To dzięki wam wszystkim ESKA T V jest najpopularniejszą obecnie muzyczną stacją telewizyjną w Polsce i mam nadzieję, że tak właśnie będzie dalej. Igor Nurczyński, nisko się kłaniam i może jeszcze kiedyś się zobaczymy.
Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki.